Witam serdecznie wszystkich miłośników sztuki, sztuki kosmicznej, sztuki przestrzennej, sztuki nieograniczonej. A akurat dobrze się składa, bo od niedawna możemy wyjść z domu, można wyjść na ulicę, można pojechać do lasu, można pójść na krótki spacerek. A ja was dzisiaj zabieram na spacer kosmiczny. I spotkamy się z nie lada artystą. Z artystą w swoim fachu. O kosmicznym wymiarze. To już w czwartek, a teraz zapnijcie pasy i wstrzymajcie oddech, bo daleka podróż przed nami. Pewnego dnia ktoś musiał zostać z babcią w domu. Wszyscy pracowali i tylko Franio miał czas. Co będziemy robić? Zapytała babcia. Zbuduję kosmiczną rakietę, powiedział Franio, i wyruszę na podbój nowych światów. To doskonały pomysł, tylko się nie zgub, bo nie umiałabym cię odnaleźć w tym całym kosmosie. A może, babciu, wyruszysz razem ze mną? O niczym bardziej nie marzę. Tylko pod jednym warunkiem, powiedział Franio. To ja będę kapitanem, a ty będziesz się musiała mnie słuchać. No dobrze, dobrze. Najpierw zorganizuj rakietę, a potem pogadamy. I babcia niezwłocznie ruszyła do kuchni zrobić zapas pierożków, bo jak wiadomo, w podróży zawsze przyda się coś na ząb. Budowę rakiety zostawiła Franiowi. Niech on się martwi. Ale Franio wcale się nie martwił. Wystarczyło narysować kilka projektów i wybrać najlepszy. O, na przykład rakieta w kształcie kota. Babciu, babciu, pospiesz się, szybko, bo rakieta nam odleci. Dobrze, dobrze, kapitanie. A Gucio? A gdzie jest Gucio? Au, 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 au. O nie, żadnych psów w rakiecie. Au, au. Ależ panie kapitanie, przecież nie możemy go tu zostawić. On będzie strasznie piszczał. No dobrze, ale ty, babciu, będziesz za niego odpowiedzialna. Wskoczyli do rakiety i uruchomili silnik.
Rakieta zadrżała, zawyła i wylecieli przez otwarte okno poszukiwać nowych światów. Gdy wlecieli w drogę mleczną, zauważyli nieznaną planetę i postanowili na niej wylądować. Po wylądowaniu okazało się, że cała planeta porośnięta jest bujnie bluszczem, który panoszył się dosłownie wszędzie. Franio znalazł jakąś dziwną kartkę w zaroślach z tajemniczymi literami. Babcia na pewno będzie potrafiła to odczytać. I rzeczywiście babcia przeczytała. Jesteśmy mieszkańcami planety A12. Pomóżcie nam odnaleźć zaginione miasto. Franio, to zadanie w sam raz dla nas. Musimy pomóc tym biedactwom. I zaczęli uwalniać przestrzeń od nadmiaru zieleni, robiąc porządek na planecie. A gdy na planecie zapanował już porządek, ich oczom ukazało się zaginione miasto. Babciu, udało się! Krzyknął Franek, a wtedy z zarośli usłyszeli gromkie brawa. Brawo! Brawo, jesteście wspaniali! Gratulujemy wam! Jesteście najszybszymi podróżnikami, którzy odnaleźli nasze miasto! Krzyczało mnóstwo dziwnie wyglądających stworków. Wszędzie mieli oczy, nawet na rękach i na nogach. Po kilkadziesiąt na głowie. Całe ich ciała były usiane oczami. Dziwnie wyglądacie, powiedzieli. Macie tylko po jednej parze oczu. To musi być bardzo trudne, ponieważ musicie chodzić ciągle przodem. My zaś możemy chodzić w każdą stronę. To bardzo wygodnie jest mieć wiele oczu, ponieważ tak szybko udało wam się odnaleźć nasze miasto, otrzymacie od nas nagrodę. Tajemnicze pudełko. Proszę. Dziękuję, powiedział Franek. Babcia zaś pobiegła do rakiety i wyjęła garnek z pierogami, by poczęstować mieszkańców A12. Proszę, spróbujcie, to nasze pierożki. Jakie pyszne, zachwalali mieszkańcy. Nigdy czegoś podobnego nie jedliśmy. Bardzo dziękujemy. Musimy już ruszać dalej w drogę. Uważajcie tylko na planetę B34, ponieważ mieszkają tam jeszcze większe dziwadła niż wy.
Dziękujemy za ostrzeżenie, rzekł kapitan Franio, po czym cała załoga wskoczyła do rakiety i ruszyła dalej. Żegnajcie! Start! Planeta zaś bardzo szybko porosła ponownie bluszczem, oczekując na następnych odkrywców. I lecieli tak, aż nagle przyleciał koło nich statek kosmiczny w kształcie wielkiego czarnego ptaszyska. Wyhamował. Babciu, babciu, to prawdziwi kosmiczni piraci. W istocie prawdziwi kosmiczni piraci postanowili przejąć statek Franka i babci. Piraci otworzyli kokpit i przystąpili do abordażu. Po skrzydle małymi krokami próbowali wskoczyć na ogon kota. Kapitan okrętu skoczył tak, że niefortunnie poślizgnął się na kocim ogonie i mało by nie spadł w przestrzeń kosmiczną. Całe szczęście chwyciła go babcia i wciągnęła na koci ogon. Bardzo serdecznie dziękuję, łaskawa pani, ukłonił się herszt bandy i cmoknął babcię w rączkę. Gdyby nie pani, byłoby już po mnie. Bójcie się, bo zostaliście napadnięci przez bandę groźnych kosmicznych piratów. Po czym kosmiczni piraci związali babcię, Frania i Gucia i porwali ich. Związanych przewieźli na najbliższą planetę. Piraci postanowili wtrącić babcię z Franiem do jedynej jaskini na planecie. Nie zostaniemy nigdy przyjaciółmi, powiedział Franio, bo psujecie nam zabawę. A co to za planeta? B34, odpowiedzieli chórem piraci. Ojej, zdążyła zmartwić się babcia, nim wrzucili ich z Franiem do jaskini. Ha! Zaśmiała się banda kosmicznych piratów. Franio z babcią poczuli się nieswojo. Wewnątrz jaskini było ciemno i było słychać jakieś śmiechy i chichoty. Nagle ktoś ściągnął z nich obezwładniające ich liny i rzekł: Witajcie, przybysze!
Jesteśmy mieszkańcami tej planety i bardzo lubimy ciemność. Dlatego wydrążyliśmy naszą planetę wewnątrz do cna, tak że została tylko skorupa, a w środku jest stworzone przepiękne miasto. Mamy jeden problem. Nasza planeta przez to stała się lekka jak balonik i byle kosmiczny wiatr może wytrącić ją z orbity. Bardzo was prosimy o pomoc. Choć babcia i Franio nikogo nie widzieli, czuli, że kosmici są przyjaźnie do nich nastawieni. Kapitanie, pomożemy im? Oczywiście, babciu. Wystarczy, że znajdę w moich kieszeniach jakiś ciężarek, żeby obciążyć planetę i będzie po problemie. I Franio zaczął szukać w swoich kieszeniach, ale nie mógł tam znaleźć żadnego przydatnego przedmiotu, oprócz pudełka, które otrzymał od kosmitów z A12, a wewnątrz pudełka było ziarenko piasku. Franio wysypał to ziarenko piasku wewnątrz planety, a wtedy stała się rzecz niesłychana. Ziarenko zaczęło się powiększać. Rosło i rosło. Było już tak wielkie jak Franio i babcia. By ostatecznie stać się tak wielkim i móc ustabilizować planetę. Kosmiczne wichry nie były już straszne mieszkańcom B34. Wspaniale! Całkiem nieźle, jak na jednogłowych, usłyszała babcia i Franio. Jak to? Odpowiedział Franio. To wy ile macie głów? I właśnie w tym momencie do jaskini wpadło światło i oświetliło część wnętrza planety. W zależności od mądrości. Ale wy jesteście przykładem tego, że ilość głów nie ma znaczenia. Niech żyje Franio, niech żyje babcia. Och, gdybym miała tylko garnek z pierogami, natychmiast bym was nimi poczęstowała. Ale pierogi zostały w rakiecie. Rakieta! Babciu, powiedział Franio, wejrzyjmy przez szczelinę. Może piratów nie ma i uda nam się odlecieć. Franio wraz z babcią wydostali się z wnętrza planety i o dziwo zauważyli swoją rakietę w kształcie kota. Szybko, babciu, wsiadajmy, nie widzę piratów. Uruchomili silnik i odlecieli w bezpieczną przestrzeń kosmiczną z powrotem na Ziemię.
Z bezpiecznej wysokości mogli zauważyć w jaskini wielogłowych, którzy machali im i uśmiechali się do nich, życząc im szczęśliwej drogi. Tylko uważajcie na odmieńców z planety C35! Krzyczeli, ale Franio z babcią chyba już ich nie usłyszeli. Na horyzoncie pojawiła się Ziemia. W rakiecie panował spokój i porządek. I właśnie ten spokój nie dawał babci spokoju. Coś chyba jest nie tak, myślała babcia. Lądujemy, powiedział Franio i rozpoczął procedurę osadzenia kociej rakiety w domu. Wlecieli przez otwarte okno i uruchomili hamulce. Postanowili wysiąść z rakiety. Oj, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, powiedziała babcia. Tylko coś było za cicho. Babciu, a gdzie jest Gucio? No właśnie, jest za cicho, wiedziałam, że ten spokój powoduje mój niepokój. Słuchaj, zapodział się gdzieś w tym naszym kosmosie. Zajrzyj do swojego pudełka, może tam będzie jakaś wskazówka. Szybko wyjąłem pudełko z kieszeni i natychmiast je otworzyłem. Była tam kartka z napisem C56. To będzie cel naszej następnej wyprawy, więc ja idę narobić pierożków. Ach, ten Gucio, coś tak czułem, że to jeszcze nie koniec naszej kosmicznej przygody.
Prawda, że piękna historia? A tak jak już wam wcześniej mówiłem, wasze książki też chcą wychodzić na spacer. Ja właśnie taką jedną książkę wypuściłem na spacer i w niej odnalazłem tą cudowną historię, która jest inspiracją do tego przedstawienia. Jest to historia Frania i jego babci pod tytułem Kosmiczni odkrywcy autorstwa pani Grażyny Bąkiewicz. Dla mnie był to punkt wyjścia, by sprowokować mój umysł do stworzenia takiej wizji tych przygód, choć przygody Frania i jego babci zupełnie inaczej się plączą. Mam nadzieję, że sprowokuje cię to do sięgnięcia po tą książkę lub jakąśkolwiek inną z twojego regału. Tam naprawdę są świetne historie. Czekam na ciebie w czwartek.